W tym odcinku misja sześćdziesiąta The Hourglass, czyli po prostu klepsydra. To sobie zaczynamy. No i co mamy na początek? Kamienie i spinki, czyli chyba po prostu zwyczajne zbieranie spinek spośród kamieni. To na początek raczej nic trudnego. Zbierzemy sobie te spinki, tylko tak trzeba ostrożnie, żeby tutaj nie zrzucić zbyt wiele tych kamieni i się gdzieś nie zasypać tymi kamieniami. Dobra, tutaj na dole wszystko już mamy zebrane. Tutaj na górze też. No to przechodzimy sobie dalej. I co mamy tutaj? Na górze jest bardzo dużo kamieni i między tymi kamieniami są też spinki. Będziemy musieli tutaj całą tą górę zrzucić, tylko musimy sobie zrobić miejsce. I tutaj widzę, że na dole mamy dużo y, wolnej przestrzeni. Znaczy jeszcze nie mamy, bo teraz są wszędzie zielone pola, ale jak sobie te wszystkie zielone pola powyjadamy, no to zrobi nam się tutaj pewnie wystarczająco dużo miejsca, żeby to wszystko, co jest na górze, tutaj się zmieściło. No rzeczywiście jest tutaj taka formacja w kształcie tej tytułowej klepsydry. I teraz tak. Przechodzimy sobie w prawo. No i teraz musimy pojedynczo, ostrożnie te kamienie spychać tam w tą dolną część planszy, tam gdzie sobie przed chwilą zrobiliśmy miejsce. Popychamy sobie kamienie w lewo. No i jak jest jakaś spinka, to ją sobie oczywiście bierzemy. I tak będziemy musieli to powtarzać, dopóki wszystko z tej górnej części nie spadnie. Mamy kolejną spinkę. O, teraz nawet dwie spinki poleciały. To sobie je bierzemy. No i dalej przepychamy kamienie. Bierzemy sobie następne dwie spinki. Teraz póki co widzimy same kamienie tylko, ale no musimy to przepychać dalej, ponieważ nie wiemy, czy tam jeszcze na górze jakiś spinek nie ma. Może być tak, że na samym końcu jeszcze jakieś spinki się pojawią. Więc dopóki tylko mamy miejsce, to przepychamy te wszystkie kamienie. O właśnie, jest jeszcze spinka.
E, tylko że najpierw i tak lecą kamienie, więc będziemy musieli wszystkie te kamienie zepchnąć. I dopiero na samym końcu spadnie ta spinka. Ale miejsca i tak jest wystarczająco dużo. No, nawet tego miejsca jest więcej niż potrzeba. Jeszcze tutaj w razie jakby były jakieś kamienie, to moglibyśmy je tutaj dalej przepychać. Jeszcze sobie wejdziemy tutaj, żeby mieć pewność, że nic nie zostało. I dopiero teraz przechodzimy sobie dalej. No i co tutaj? Znowu kamienie i spinki, tylko że tym razem mamy takie ciasne dosyć pomieszczenie. Dlatego trzeba tutaj zachować dużą ostrożność. Teraz jak to zrzucę, to spinka spadnie w lewo, a później, później spadnie kamień i on się stoczy w prawo i spadnie jeszcze jedna spinka i po tej spince będziemy mogli sobie przejść na prawą stronę, czyli możemy tak zrobić. Teraz się wycofamy w lewo, niech ten kamień sobie opadnie, zbierzemy tą spinkę, teraz jeszcze tą spinkę. Teraz tutaj sobie zrobimy jak najwięcej miejsca, bo już mamy taką możliwość i zrzucamy sobie jeszcze to wszystko. Bierzemy spinkę i przechodzimy dalej. No i tutaj mamy po lewej stronie taki dosyć ciężko wyglądający motyw, ponieważ mamy znowu ogromną ilość kamieni. I tam w lewym górnym rogu między tymi kamieniami są ukryte dwie spinki. Ostatnie dwie spinki. Ale musimy je jakoś odpowiednio wydobyć z tych kamieni. Na razie i tak musimy iść cały czas w dół. I teraz jakby to zrobić? Bo jeszcze mamy tutaj kamienie blokujące dostęp do wyjścia. Może od razu je sobie tutaj tak ułożymy, żeby to przejście było. I te spinki były bardziej po lewej stronie, więc myślę, że nie ma potrzeby zrzucać tutaj wszystkie te kamienie. Tylko może zrzucać po jednej kolumnie od lewej strony. Też tutaj nie będę wyjadał tych wszystkich zielonych pól na razie. Tylko powoli sobie to zrzucimy. No i mamy już dostęp do pierwszej spinki, czyli wejdziemy sobie tutaj tak po nią i zbierzemy. No i teraz pomału będziemy to opuszczać w dół to wszystko.
Musimy to zrzucać dotąd, dopóki nie będziemy mieli następnej spinki, ale ona już jest blisko. Już jeszcze chyba z-, y, opuścimy to y, o te kilka pól w dół i będziemy mogli tą spinkę sobie zebrać. Tak, mamy już dos-, dostęp do tej spinki. No to nawet nie było takie trudne, jak myślałem, jak to na początku zobaczyłem. Czyli mamy wszystkie spinki zebrane, te kamienie już zostawiamy tak jak są, nie ma tutaj potrzeby cokolwiek z nimi robić. Idziemy do wyjścia i w ten sposób pomyślnie kończymy misję numer sześćdziesiąt.